17 września bochnianie spotkali się przy pomniku generała Leopolda Okulickiego, by wspominać rocznicę napaści sowieckiej na Polskę.
72 lata temu, właśnie w dniu dzisiejszym, bez wypowiedzenia wojny, Polsce wbito nóż w plecy, jak popularnie się mówi. I w ten sposób rozpoczął się czwarty rozbiór Polski. Ze wschodu szły zagony bez żadnej walki, bo naczelny wódz powiedział: z Sowietami nie walczymy, walczymy tylko z Niemcami. I szli. I bez walki brali do niewoli polskich żołnierzy, którzy się znaleźli potem, jak już pan burmistrz powiedział, w Charkowie, w Katyniu i w Ostaszkowie, gdzie zostali unicestwieni.